Dzień dobry. Widzę. Życzę miłego oglądania. Jeszcze śmiesznego też. No i zaczynamy. Zagramy jedną rundę w Fortnite. No co tam? Jak tam? Tam życie mija. Mi tak se. Teraz nagrywam. Ten film nagrywam, żebyście wiedzieli, że nawet git jest ten Fortnite. Ciężko mi to nagrać z mojej perspektywy. No zapomniałem, jak to się mówi. Że no po prostu, bo nie ma żadnego operatora. Także mnie nagrał dzisiaj. Bo on najczęściej jest w takim... Nie wiem kiedy. Tam na lodowisko dawno nie nagrywałem. Dzisiaj może pójdę, ale nie wiem o który. Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj będzie tyle osób, że haj. Godzilla jest. Fajnie. Jedną rundę tylko gramy, bo mam dwieście dwa procent. To wiecie. Mm. Kurde. Będzie trochę mi ciężej. Się postaram pierwsze miejsce mieć. Dzisiaj akurat mi nie wyszło. Miałem piąte i trzecie. Ale wiecie co? Katana jest dla bambików. Ja nie lubię, jak ktoś ma katanę i mnie zabija. Ale ja ją bardzo lubię, bo ona łatwo nią zabić kogoś. No, a lepiej zabić i wygrać. Gramy, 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 gramy. Wiecie, gdzie lecimy? Po katanę. Nie, nie jestem nubkiem, ale lecimy po katanę. O nie, zepsuł mi się ten guzik, jak zawsze. No i najgorzej. Czekajcie. Dobra, działa jednak. Za szybko wyleciałem na tą katanę.
Też dużo budulca, ale jakby co, to ja nie umiem za dobrze budować, ale umiem tam się obronić budowaniem, więc wiecie. Na przykład oglądacie Jacopa Fortnite. On to w ogóle buduje double edipa umie. Ja nie umiem. Ledwo co umiem budować na konsoli, ciężko jest akurat. Już się eliminują ludzie. To jest najgorsze, że tak się zmienia, wtedy bolą oczy. Dobra. Już jesteśmy. Nie pamiętam, którym wejściem to się wchodziło, czy tym, czy drugim. O tym. Bierzemy katanę. Już mam katanę, więc wiemy, że będę w pierwszej dziesiątce może. Bo ja bardzo lubię katanę. Jestem bardzo dobry kataną. Ale każdy bot gra kataną, ja nie jestem botem akurat. Kurde, ciągle nie umiem to nagrać tak. Ale wiecie, widzę, jak to jest ciężko z nagrywaniem. Jeszcze taki ja. Tak zawsze robię. Tak, ja coś robię. Padł. Właśnie każdy bot tak klika, to trzyma tylko, a ja to klikam. Ja nie jestem takim wielkim botem. Ale zbroja fajnie, śmiesznie. Zbieramy sobie trochę budulca. Jakieś zadanie wleciało mi na konto. Jak mnie wkurza to. Mogę normalnie założyć się.
Mm. U, portal Godzilla. Ja akurat nie idę. Ja już raz byłem Godzillą. Ciężko się gra jako Godzilla. Co to jest? Ale możemy sobie pójść dla widzka. Dobra, lecimy. Kurde.
Trzeba tu trochę posprzątać, Niko. A, y, zobacz, co tutaj leży, mokre. To też mi to proszę rzucić do prania.
Dobra. Tam moja mama przyszła. O kurde, ktoś jest z Godzillą. Zobaczymy, czy coś mi by sprzedał. Cześć. Dawaj, kurczaku. Kurde, po co ja to wziąłem, ale okej. Kurde. Mam dla ciebie tego. A, bo on daje to, zapomniałem. Tam się z Godzillą pewnie biją. Mam trochę jej z głowy. Te boty na pewno są tam z Godzillą, więc... A poczekaj. Dobra. Nara. Coś do mnie strzelał. Kurde, no nie mogę to się zostawić tak dobrze. Żeby wygrać... Um... Dobra, wkurzają mnie te boty. Waliłem cię. osiemnaście procent. No, a co tam, Wicki? Coś robicie? Gracie Fortnite? Może ktoś z was? Mi się bardzo podoba Fortnite. To jest taka gra jakby... Większość dzieci w nią lubi grać. No, taka ona jest taka jakby popularna.
Kurde, po co ja to zrobiłem? Ej, przyjadę może tą Godzillę. Dobry plan. Kurde, jak wleciałem w ten kamyk. Dobra, go się chyba nie da rozwalić. O kurde. Widać, że nie jestem profesjonalnym kierowcą. A nie mam co H P, kurczaki. Tam przy tej Godzilli jest dużo typów. Czy jesteśmy przy Godzilli? Wsiadła se. Dobra, nie ruszajmy się. Może w nas nie strzeli. I tak Godzilla idzie do strefy, tak jakby. Po jak dostał, kurde, ja uciekam. Ja pierniczę. Dobra, ja uciekam, bo nie chcę być taki jak tamten. Jakiś gad mnie przyjechał.
Prawie całe auto. Dostałem od tej Godzilli chyba. Ja. Padła Godzilla. Dobrze, że padła. O, mam piętnaście procent widzę. Widzowie. Pamiętajcie, gramy jedną rundę, bo to też dla mnie czas jest dla was nagrywanie. Trochę marnowanie, bo nie muszę nagrywać, ale bardzo chcę, bo to takie fajne. I oca... Ja... Kurde. Dziad jakiś. Oj, mordo. Sorry mi. Jeremy, Jeremy. No ja się nauczyłem tak grać od Jacoba większość rzeczy. Tak jakby mi pokazał, jak to się dobrze gra. A mam plecak. Megafon, telefon, genealogy. Um, to się interesuje piłką trochę, tymi kartami. No ale tak jakby za dużo nie mam kart. Tam jeden album to nie tak dużo w porównaniu do mojego kolegi, on jakiś show ma z piłką nożną. Przecież on ma pięć albumów i tam pełne karty wszystkie ma. On jest jakiś nienormalny. On jeszcze tak dba o te karty, jako dzieci własne. Nawet gorzej niż o dzieci. Nie, lepiej. A mam plan Big Brain. Biorę cię. Kurde, zapomniałem. Co tu tylko przejeżdżam? Kurde, ale dobrze mi szło. No, jest to trzecie miejsce, ale on miał złotą katanę chyba. Tam pokazywała, że złota. Wchodzimy do lobby, zobaczymy, czy dostaniemy. Czy dostaniemy coś.
Nie, nic nie dostałem. Kładziemy. Do widzenia.